Dzień dobry. A dzisiaj temat pod tytułem Żona nie chce podziału majątku. Może być to żona i mąż. Opowiem Państwu na przykładzie tej prośby i tej sytuacji, gdy żona nie chce dokonać podziału majątku, co zrobić. Przede wszystkim zwrócę Państwu uwagę na kilka elementów, które są kluczowe, czyli ograniczenie praw własności, bezumowne korzystanie i po kolei przejdziemy przez etapy i zrobimy analizę podziału majątku. I uwaga! Dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, przedstawię się. Nazywam się Marta Wnuk, jestem adwokatem i dzielę się z Wami wiedzą z zakresu prawa rodzinnego. Dzisiaj ten temat jest niezwykle ważny, ponieważ często jest tak, że po prostu osoby, które mają prawo do pewnej na przykład nieruchomości, tudzież ruchomości, nie mogą czerpać korzyści. I nic tak nie dzieli ludzi jak pieniądze. I niekiedy sprawy rozwodowe czy rozstanie jest dużo łatwiejsze niż sprawy o podział majątku. Zatem zaczynamy. jeden. Ograniczenie. Ograniczenie własności. Nikt nie ma prawa ograniczać Twojej własności. Kluczowe pytanie, czy macie rozdzielność? Gdy nie macie rozdzielności, wówczas nie możecie mówić o ograniczeniu, czy też bezumownym korzystaniu, tudzież o podziale majątku, bo żeby uzyskać rozdzielność, trzeba spełnić pewne przesłanki. Aby dokonać podziału majątku, musi być rozdzielność. A zatem w pierwszej kolejności, co zrobić, gdy nie ma? Jeżeli masz, nie ma problemu. Jeżeli nie ma, to rozdzielność można ustanowić w sądzie okręgowym przy rozwodzie z mocy prawa na zgodny wniosek stron u notariusza. I trzy, uwaga, przymusowa rozdzielność. Tak, w sądzie rejonowym jest coś takiego, że możemy żądać przymusowej rozdzielności, jeżeli druga strona na przykład nie zgadza się na rozdzielność. Jaka jest najważniejsza przesłanka, aby uzyskać taką rozdzielność? To brak porozumienia finansowego między stronami. A zatem wracając do podziału majątku. Przyjmę, że mamy już rozdzielność. Zrobię Państwo, z Państwu opis, tak szerzej o tym porozmawiamy, krok po kroku, jak uzyskać tą rozdzielność. W opisie będziecie mieli więcej informacji, a zatem zapraszam do subskrypcji.
Przyjmijmy hipotetycznie sytuację, że mamy rozdzielność, a żona wciąż nie chce podzielić majątku. Zrobimy to na podstawie nieruchomości. Jest duży dom, wart dwa miliony złotych, a żona mieszka i nie chce dokonać podziału majątku. Co zrobić? W pierwszej kolejności pamiętaj o tym, żeby zaproponować i wezwać ją do podziału majątku. Jak to zrobić? Na przykład wystawić dom, mieszkanie, cokolwiek macie, w propozycji do wspólnej sprzedaży i podzielenia środków. Czyli musimy coś zaproponować. Albo kochana żono, była żono, spłać mnie, albo kochana żono, teraźniejsza, jeszcze teraźniejsza, była, sprzedajmy dom. Musi wyjść inicjatywa. Następnie musisz zebrać dowody na to, że utrudnia proces podziału majątku. Dlaczego? Dlatego, że taka sytuacja daje Ci prawo do wniesienia o roszczenia w zakresie bezumownego korzystania z nieruchomości. Choć procedura niełatwa, to możliwa. I ważne jest, gdy dokonacie podziału majątku, żeby kompleksowo też spojrzeć na cały majątek. I zanim podejmiesz się decyzji, że dzielimy majątek, weź kartkę i długopis i zróbmy teraz szybką analizę podziału majątku. Czy macie nieruchomości i ruchomości, czyli nieruchomości, na przykład dom, ruchomości powyżej dwóch tysięcy złotych, samochody, co z funduszami emerytalnymi, co z kontami, co z przedsiębiorstwem, jeżeli takowe jest, obligacje, papiery wartościowe, kryptowaluty i inne inwestycje, złoto i tak dalej. Trzeba zrobić kompleksową analizę podziału majątku. Ja na konsultacjach w zakresie podziału majątku właśnie robimy taką analizę, co wchodzi w skład majątku i dopiero opracowywujemy plan na podział. I uwaga, proszę Cię, zatrzymaj się, bo jeżeli tego nie zrobisz, bardzo często dochodzi do błędów. Częściowy czy całkowity podział majątku. I uwaga, powiem Państwu bardzo ważną rzecz. U notariusza można dokonać podziału majątku poprzez umowę.
Ale nie wiem z jakich przyczyn, to znaczy wiem i powiem może wprost, myślę, że notariusze nie, dopreco- nie chcą doprecyzować wszystkiego i mówiąc wprost, chcą zrobić to szybko, prosto, nie analizują innych składników majątku i dokonują bardzo często tylko częściowego podziału majątku. I hipotetycznie, pan ma firmę, która jest warta pięć milionów złotych, ma trzy samochody i kilka kont bankowych z fajną gotówką, z fajną kwotą, tak? Jakąś gotówkę złotą. Pani zaś jest w posiadaniu bardzo drogie, drogiego domu. I teraz mamy taką sytuację, że idziemy do notariusza, dzielimy dom, ale notariusz nie wpisuje nam innych składników majątku. I co się dzieje? Szanowni Państwo, daje to prawo osobie, która ma w tym interes, nazwijmy to tak, do ubiegania się o inne składniki majątku. Oczywiście możemy bardzo trudną procedurę wszcząć o unieważnienie tego aktu notarialnego, jakobyśmy żyli tutaj w błędzie i podpisali, ale przecież zawsze pan notariusz czy też pani notariusz pyta, czy akt jest zrozumiały. I tu jest problem. Dlatego też, podchodząc do sprawy, musimy w pierwszej kolejności zrobić analizę składników majątku. Jeżeli u notariusza całkowity robimy podział majątku, słowo klucz, całkowity, uwaga, całkowity. Naprawdę uwierzcie mi, że jako prawnik mam, nie chcę teraz liczyć i zabierać Państwa czasu, ale bardzo dużo tych spraw, które są konsekwencją źle sporządzonego aktu notarialnego. Najgłupsza sytuacja to sytuacja, gdy małżonkowie przy kilku milionach poszli i dokonali podziału bez zachowania właściwej formy tego podziału, gdyż jeszcze nie mieli rozdzielności majątkowej, a podzielili majątek. Notariusz tylko poświadczył podpisy, a w takiej procedurze nie ma obowiązku analizowania tego, co jest w dokumencie. No i niestety nieprawidłowo sąd unieważnił, jakby w świetle prawa ta umowa o podział była nieważna, bo nie było rozdzielności i sprawa, którą prowadziłam, uwaga, trwała osiem lat. Nie dokonujmy czynności chaotycznie, w szczególności gdy są pieniądze i jeszcze emocje ze spraw rodzinnych. Wobec tego dokonajmy pełną analizę i z ochroną Twoich prawnych interesów przy konsultacji skonsultuj czy z moją kancelarią, czy z kimś innym, tak, żeby zrobić to kompleksowo, bo niekiedy zaoszczędzi się na konsultacji dwieście, trzysta, czterysta złotych, a popełnia się po prostu błędy za miliony. A zatem życzę Państwu sprawiedliwych wyroków i samych dobrych decyzji i pozdrawiam serdecznie, dziękuję.